Jojka wszystkim, witam Was na moim kanale i dzisiaj będzie Get Ready With Me na urodziny mojej kuzynki. Jestem tam zaproszona właśnie ja i jeszcze kilka jej koleżanek z klasy, więc jak no, wygląda to, że nie będzie raczej to jakaś wielka impreza, więc po prostu ja się też nie maluję jakoś mocno i wiem mniej więcej też, co ubiorę, ale nie wiem, w jaki kolor pójść z dodatkami, czy pójść w srebro, czy w złoto, więc to jeszcze muszę sobie chwilę pomyśleć. Więc szykujemy się. Ja oczywiście zaczynam makijażem, więc najpierw muszę sobie wpiąć takie spineczki, żeby mi włosy nie nachodziły na twarz i mogę sobie dać oczywiście tą taką opaskę, ale nie chcę, żeby mi się włosy zniekształciły później, bo tak często po prostu mam, więc najwyżej będę miała o takie spineczki. <laughs> Jak to wygląda, no nie mogę po prostu. No i ja makijaż zaczynam kremem z filtrem UV. Jest to po prostu chyba najlepszy, jaki do tej pory testowałam. Następnie daję taki oto korektor z Essence, tak? Bo właśnie się zastanawiałam, czy najpierw dać róż, czy korektor, ale chyba najpierw dam korektor, tak myślę. I ja uwielbiam korektor z Essence, jakby, nie wiem, mam mnóstwo, ale ciągle używam już tylko tego i nie wiem, czy to po prostu chodzi o kolor, czy o co. No i też już wcześniej sobie umyłam oczywiście włosy, bo nie chciałam już Was tym zanudzać, ani nie chciałam specjalnie na to przerywać nagrania, więc to już sobie przygotowałam po prostu wcześniej. Tak.
Sometimes someone comes into your life so unexpectedly. Sometimes someone turns to be the one that gives you everything, just like you did. Took me by surprise, made me complete. You changed my life, made me believe, believe in real love. And now my heart beats, it beats for you. Since you came into my life, I never felt like so in love and so excited, 'cause you're so right. Now I'm never leaving you, leaving your side, 'cause you're mine. Mine, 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 mine. Now I'm never leaving you, leaving your side, 'cause you're mine. Sometimes someone goes and takes your heart so suddenly. Sometimes someone just becomes a part of you so easily. Just like you did, took me by surprise, made me complete. You changed my life, made me believe, believe in real love. And now my heart beats, it beats for you. Since you came into my life, I never felt like so in love and so excited, 'cause you're so right. Now I'm never leaving you, leaving your side, 'cause you're mine. Mine, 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 mine. Now I'm never leaving you, leaving your side, 'cause you're mine.
Teraz użyję właśnie tego mojego ulubionego tuszu do rzęs z Essence. Ja go używam już za każdym razem i czekam. Po prostu jak mi się skończy, to ja pobiegnę od razu kupić drugi, mimo że mam też z tej samej firmy, tylko ten taki wodoodporny, czyli niebieski, ale ten ma też taką szczoteczkę. Ja nie wiem, od czego to zależy, że jest taki mega super fajny i tak dalej, ale jakoś najlepiej mi się sprawdza z wszystkich jakikolwiek, kiedy używałam po prostu.
Sometimes someone comes into your life so unexpectedly. Sometimes someone turns to be the one that gives you everything, just like you did. Took me by surprise, made me complete. You changed my life, made me believe, believe in real love. And now my heart beats, it beats for you.
Jak widzicie, tutaj właśnie ładnie mi podkręciło, mimo że wcześniej też użyłam innego jeszcze tuszu, ale ja tak naprawdę codziennie się tak maluję po prostu. Więc zawsze robię najpierw tym tuszem, który jest jakby, używam też do dolnych rzęs, a następnie używam właśnie tego z Essence i nie wiem czemu, ale mega mi się to po prostu podoba i już ciągle tak robię.
Since you came into my life, I never felt like so in love and so excited, 'cause you're so
I już teraz przyszedł czas, a jeszcze nie na usta, bo jeszcze brwi. I ja też brwi już ciągle robię tym samym żelem z Wibo. Jakoś nie wiem, też mi się najlepiej sprawdza. Jeszcze właśnie lubię to takie mydełko z Essence, ale ono jakby mega je lubię, ale trzeba z nim uważać, bo potrafi zostawiać jakby takie, jak się nazywa, takie jakby białe smugi czy coś takiego. A po prostu ten żel jest dla mnie taki <laughs> najbardziej bezpieczny, taką najbezpieczniejszą po prostu opcją, więc po prostu trzymam się go. Więc najpierw sobie wczesuję jakby w brwi, a później sobie dopiero stylizuję i też brwi się mega dobrze trzymają.
right. Now I'm never leaving you, leaving your side, 'cause you're mine, mine.
I teraz już przyszedł czas na usta. I najpierw sobie obrysuję właśnie taką konturówką z Revolution. Kolor nie wiem, bo się chyba już zdążyło zdrapać, więc nie powiem Wam niestety, jaki to jest kolor. No ale mega ładnie mi się też, nie wiem, ja mam mnóstwo konturówek, ale no po prostu Nie wiem, jakoś te kolory do mnie nie przemawiają i to jest jedyna, która tak mniej więcej dobrze wygląda na moich ustach. A jeżeli chodzi o błyszczyk, to albo użyję ten z Inglota od Julii Kostery, ten taki błyszczący, albo ten z Douglasa, bo jakby ten jest taki bardziej no błyszczykowy, jakoś no nie daje tego koloru, a ten już daje taki kolor i też jest brokatowy, więc w sensie oba mi tak pasują do tej konturówki, ale no nie jestem pewna. Więc najwyżej albo sprawdzę sobie z jednym i później zmyję i zobaczę z drugim, albo się w końcu na jakiś zdecyduję, bo nie wiem. Ale najpierw sobie oczywiście zaczynam konturówką.
Mine, mine, mine. Now I'm never leaving you, leaving your side, 'cause you're mine.
Nie, chyba myślę, że jednak, bo jakby ja też sobie nakładam trochę tej konturówki tutaj w kącikach, jakby sobie wypełniam nią trochę usta i teraz też już mi dała taki kolor, więc myślę, że tylko dam tej z Inglota, jakby żeby dała taki większy błysk czy coś takiego, nie wiem, zobaczymy. Dobra, więc mój makijaż się prezentuje w ten sposób i no wyszedł tak, jak naprawdę w sumie chciałam. Mam nadzieję, że się utrzyma, bo nie spryskiwałam go żadnym sprayem utrwalającym ani nic, bo boję się, że po prostu to zepsuję. Więc już nie będę z tym nic kombinować, więc teraz przyszedł czas, żeby się jeszcze ubrać, bo z włosami stwierdziłam, że nic nie będę robić po prostu innego, bo podoba mi się tak, jak jest. Dobra, więc tak się prezentuję i ubrałam właśnie tą czarną, taką satynową sukienkę, a buty to są takie czarne lakierki, już pewnie nieraz się przewinęły u mnie na kanale, więc teraz jeszcze przyszedł czas, żeby wybrać dodatki. Jednak postanowiłam na złoto, więc mam taki właśnie złoty pierścionek. Oczywiście bransoletka od mojej przyjaciółki, ale jej nigdy nie ściągnę, więc co z tego, że nie pasuje, ale no cóż. Bransoletkę to zaraz poproszę kogoś, żeby mi założył, bo ja nie umiem sobie sama założyć. No i jeszcze mam takie fajne na ucho, więc będę chciała ściągnąć po prostu te kolczyki, jakie mam. I wtedy założę sobie to. A naszyjnik właśnie mam taki, z takim, matką, nie w tą stronę tutaj, z takim słoneczkiem, bardzo ładny i myślę, że też będzie pasował, w sensie musi, <laughs> więc oho, o, dobra.
Bo jest taki fajny, bo widać go po prostu, a ja lubię, jak <laughs> widać takie rzeczy, jakby nie wiem, już mi się to podoba po prostu. I ściągnę kolczyki, ale to już poza kadrem, bo niektóre osoby, nie wiem, może to obrzydzić albo coś, bo wiem, że są różne typy ludzi po prostu, więc wolę to zrobić <laughs> poza kamerami. Dobra, więc już sobie ściągnęłam kolczyki i teraz muszę założyć to. I nie należy to do najprostszych zadań, bo no trzeba to zrobić tak, żeby po prostu, o, nie spadło. O, no i jest, trzyma się. Moim zdaniem wygląda to mega ładnie i gdy tylko mam okazję, to zawsze to zakładam. W sensie mega mi się to podoba, jak to wygląda. Jest takie urocze, ładne i nie wiem. Jestem zadowolona z tego, jak to wygląda. Dobra, więc teraz wam pokażę, jak to wszystko wygląda razem. A, i już założyłam sobie też tą bransoletkę. No dobra, więc tak się to prezentuje tutaj, o, mucho, wszystko ładnie i no, mega mi się to podoba. I oczywiście później sobie też zdejmę te buty, jak już będę w środku tam mojej kuzynki, ale no oczywiście muszę jakoś tam dojść. I mam też rajstopy i wiem, że są w trochę innym kolorze niż powinny, ale po prostu nie chcę, żeby mi było zimno, a po prostu wiem, że tutaj jest jaśniej, a na dole jest ciemniej, ale nie miałam innych rajstop, a nie chcę, żeby mi było po prostu zimno. Więc proszę mi za to wybaczyć, ale no wolę postawić też na swój po prostu komfort. Więc tak się to wszystko prezentuje i do tego mam jeszcze właśnie taką czarną torebkę z Valentino, też ze złotymi dodatkami, że się tak ładnie wszystko po prostu wyglądało razem. Więc ja ją ubieram, jeszcze tam ubiorę sobie kurtkę, żeby mi po prostu jeszcze nie było zimno. I jestem po prostu już gotowa do wyjścia. Więc jeżeli dzisiejszy film Wam się spodobał, to zostawcie subskrypcję z dzwoneczkiem tam na dole i tak samo łapkę w górę. Pa, pa!